Większość ludzi szczerze wierzy, że robi dla swojego kota wszystko, co możliwe. Karmią go, bawią się z nim, troszczą się, dają świeżą wodę i wygodne legowisko. A jednak to właśnie w takich, z pozoru normalnych warunkach, często kryje się zagrożenie. Rzeczy, które uważamy za część codzienności, mogą stanowić śmiertelne niebezpieczeństwo dla kota. I to nie za lata, lecz w ciągu zaledwie kilku godzin. To nie są wymysły, rzadkie przypadki, ani kliniczne wyjątki. To rzeczywistość, z którą regularnie spotykają się weterynarze. Wiele z tych rzeczy wygląda zupełnie nieszkodliwie. Właśnie dlatego są ignorowane. W tym filmie opowiemy o siedmiu powszechnych zagrożeniach, które mogą po cichu zabijać twojego kota, podczas gdy spokojnie pijesz kawę w kuchni. Wydaje się, że kot to stworzenie idealnie zrównoważone, mądre i obdarzone instynktem samozachowawczym. Wiele osób wierzy, że nigdy nie skoczy z wysokości, bo wie, że to niebezpieczne. W praktyce działa to zupełnie inaczej. U kota dominują instynkty łowieckie, które są silniejsze niż logika. Jeśli za oknem przeleci ptak, zabrzęczy mucha lub poruszy się liść, cała uwaga kota skupia się tylko na celu. Może wtedy nagle skoczyć, wykonać gwałtowny ruch, stracić równowagę, poślizgnąć się i spaść. Szczególnie niebezpieczne są spadki z trzeciego do piątego piętra. Upadek może nie zabić od razu, ale prowadzi do poważnych urazów, złamań miednicy, uszkodzeń narządów wewnętrznych czy kręgosłupa. Zjawisko to ma nawet swoją nazwę – zespół wysokościowy i jest opisane w podręcznikach weterynaryjnych. Otwarte okna w cieplejszych miesiącach to szczególnie częsta przyczyna takich tragedii. Właściciele uchylają je lub zostawiają w pozycji wentylacyjnej, nie zdając sobie sprawy, że pochylone skrzydło to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc dla zwierzęcia. Kot może zaklinować się między ramą a skrzydłem, próbując się wydostać i umrzeć z powodu uduszenia lub pęknięcia narządów wewnętrznych. Pomyśl, ilu ludzi montuje siatkę w oknie, żeby nie wpadały komary, nie wiedząc, że ta siatka ma przede wszystkim chronić zwierzaka. Jeśli masz kota i otwarte okno, siatka musi być solidna, dobrze przymocowana i najlepiej metalowa, a nie dekoracyjna. Żadne może jakoś będzie, ani nie jest głupi, nie zadziałają. Instynkt działa szybciej niż rozum, a jeden błąd może być śmiertelny. Kwiaty doniczkowe tworzą przytulny klimat, oczyszczają powietrze i cieszą oko. Wiele osób trzyma je dla estetyki, nie zdając sobie sprawy, że zwykły bukiet może być dla kota śmiertelną pułapką. Szczególnie niebezpieczne są lilie. Wystarczy jedna kropla wody z płatka, by wywołać ostrą niewydolność nerek. Nie chodzi o zjedzenie kwiatu, Wystarczy, że kot przejdzie obok, poliże łapę z pyłkiem, a w jego organizmie rozpocznie się proces, który dosłownie wypala nerki od środka. Bez natychmiastowego leczenia kroplówkami śmierć może nastąpić w ciągu czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin. Najgorsze jest to, że prawie nikt o tym nie wie. Lilie często trafiają do bukietów. Dekorują nimi stoły, wstawia się je do wazonów na święta. Kot się nie opiera, wącha, ociera się, kładzie obok. A potem traci apetyt, chowa się, nie pije. Właściciel myśli, że coś zjadł albo że samo przejdzie. Ale po dobie sytuacja jest już krytyczna, a po dwóch może być nieodwracalna. Lilie to nie jedyne zagrożenie. Toksyczne są również oleander, dieffenbachia, monstera, ficus, aloes, calla, amarylis, tulipany, narcyzy i azalia. Niektóre powodują wymioty, drgawki, obrzęk dróg oddechowych, inne uszkodzenia wątroby i układu nerwowego. Dlatego jeśli masz kota, usuń z domu wszystkie rośliny toksyczne dla kotów, nawet jeśli tylko ładnie wyglądają na parapecie. Ciekawość, zabawa, przypadkowy kontakt to wszystko realne ryzyko. Lepiej zastąpić je roślinami bezpiecznymi. Chlorofitum, bambus, guzmania, palmy. Piękno nie powinno kosztować życia. Zwłaszcza życia tych, którzy nie potrafią przeczytać etykiety i nie wiedzą, że bukiet może zabić. Koty mają silnie rozwinięty instynkt łowiecki wobec poruszających się obiektów. Wszystko, co się kołysze, błyszczy, szarpie lub zwisa, automatycznie trafia do kategorii interesujące. Dlatego kłębek nici, cienka lameta z choinki, gumka do włosów czy sznurek od bluzy mogą wydawać się nieszkodliwą zabawką. Problem w tym, że kot nie tylko się bawi. Może ugryźć, przerzuć, połknąć. I od tego momentu zaczyna się realne zagrożenie. Połknięte nici, żyłka, lameta czy nawet cienki sznurek nie zawsze wydostają się naturalnie. Zatrzymują się w żołądku, przeciągają przez jelita i przy ruchach trzewnych napinają się jak struna. Dosłownie przecinając ścianki jelit od wewnątrz. To stan wymagający natychmiastowej operacji. To nie może być niebezpieczne. To śmiertelne w ciągu doby, jeśli nie zostanie szybko zdiagnozowane i leczone chirurgicznie. Szczególnie zdradliwe są cienkie, elastyczne i błyszczące przedmioty. Lameta, świąteczne łańcuchy, włóczka, sznurki z frędzlami. Kot może połknąć dziesięć do piętnastu centymetrów takiej zabawki, a ty nawet tego nie zauważysz. Aż do momentu, gdy pojawią się wymioty, apatia, brak apetytu i bolesna reakcja na dotyk brzucha. A na tym etapie uszkodzenia wewnętrzne są już w pełnym rozwoju. W praktyce weterynaryjnej to jedne z najpilniejszych i najtrudniejszych przypadków. Właściciele często nie potrafią powiedzieć, co dokładnie kot połknął, bo to tylko nitka i on może już wyszła.
Nie, ona jest w środku i tnie. Nawiasem mówiąc, gumki do włosów również należą do strefy ryzyka. Koty lubią nosić je w pysku, rzucać nimi, gryźć, a potem przypadkowo lub celowo je połykają. Ze względu na ich gęstość i elastyczność, często zatrzymują się na wyjściu z żołądka lub w jelicie cienkim, powodując całkowitą niedrożność. Jeśli kot ma dostęp do takich małych przedmiotów, z pewnością prędzej czy później będzie próbował eksperymentować. Dlatego najrozsądniejsze, co możesz zrobić, to schować wszystko tego typu do zamkniętych szuflad, zabezpieczyć przybory do szycia, nie zostawiać opakowań po prezentach i ostrożnie dekorować dom na święta. Wszystko, co błyszczy i się porusza, to nie zabawka. To test twojej uwagi, a w przypadku kotów stawka jest zbyt wysoka, by go nie zdać. Wielu opiekunów uważa, że skoro karma jest w sklepie, to znaczy, że jest bezpieczna. Kolorowe opakowanie, napis z mięsem, zadowolona mordka i powstaje wrażenie, że to pełnowartościowe jedzenie. Ale jeśli przyjrzysz się składowi, zobaczysz, że w tych saszetkach prawie nie ma niczego, czego kot naprawdę potrzebuje. Większość tanich karm przemysłowych zawiera minimalne ilości mięsa i maksimum wypełniaczy. Zboża, kukurydzę, soję, a także aromaty, konserwanty, sztuczne barwniki i wzmacniacze smaku, które tylko tworzą iluzję jedzenia. Dla kota, jako obowiązkowego mięsożercy, priorytetem musi być białko zwierzęce. Jego brak prowadzi do degradacji mięśni, niedoboru niezbędnych aminokwasów, jak tauryna czy arginina, i osłabienia odporności. Ale jeszcze gorsze jest to, że regularne podawanie taniej karmy z dodatkami chemicznymi obciąża wątrobę, nerki i trzustkę, wywołując przewlekłe zapalenia, alergie, choroby układu pokarmowego i kamicę moczową. Koty mają bardzo wrażliwy metabolizm. To, co dla psa nie stanowi problemu, dla kota często kończy się zatruciem lub niewydolnością narządów. Szczególnie niebezpieczne są tak zwane mięsne sosy. To nie mięso, tylko skrobia, sól, aromaty i zagęszczacze. Smak uzależnia, a zwierzę odmawia normalnej karmy, uzależniając się od fast foodu. To wygodne dla producenta, ale śmiertelne dla kota w perspektywie trzech do pięciu lat. A teraz dodajmy, że właśnie takie karmy są najczęściej kupowane na co dzień. Ale to nie jest codzienna troska. To codzienne niszczenie organizmu pod przykrywką troski. Przejście na karmę wysokiej jakości z dużą zawartością mięsa, bez zbóż i chemii, wydaje się drogie tylko w momencie zakupu.
W dłuższej perspektywie to oszczędność na leczeniu, dłuższe życie kota i realna poprawa jego zdrowia. Lśniąca sierść, stały apetyt, brak wymiotów, regularne wypróżnienia to nie cechy szczęśliwej rasy, lecz efekt dobrze dobranej diety. Jeśli twoja karma to po prostu to, co było w sklepie, czas zadać sobie pytanie, co tak naprawdę wkładasz do jej miski. Wiele osób uważa, że miska z wodą obok miski z karmą to wszystko, czego kot potrzebuje. A jeśli zechce, napije się. W rzeczywistości działa to zupełnie inaczej. Koty to potomkowie zwierząt pustynnych. Ich organizm wyjątkowo oszczędnie gospodaruje wodą, a pragnienie odczuwają znacznie później niż psy czy ludzie. Jeśli kot je wyłącznie suchą karmę, która zawiera mniej niż dziesięć procent wilgoci i nie wypija odpowiedniej ilości wody, rozwija się przewlekłe odwodnienie. Na zewnątrz niezauważalne, ale wewnętrznie niszczące. Prowadzi to do zagęszczenia moczu, zaburzeń pracy nerek, powstawania kryształów i piasku. U kocurów objawia się to szczególnie ostro. Ich anatomia dróg moczowych sprzyja zatorom. I pewnego dnia zwykłe nie chciało mu się pić może skończyć się tym, że nie będzie mógł się wysikać. A wtedy liczy się każda godzina. Zwykła miska z wodą nie rozwiązuje problemu. Koty instynktownie nie lubią pić tam, gdzie jedzą. Co więcej, stojąca letnia woda często wydaje się im nieświeża i nie zachęca do picia. Dlatego weterynarze zalecają używanie fontan do wody, rozstawianie misek w różnych pomieszczeniach, podawanie wody osobno od jedzenia i jej częstą wymianę. Warto zrozumieć, jeśli kot pije rzadko, to nie jego styl, tylko sygnał. Nie otrzymuje wody z pożywieniem i sam jej nie uzupełnia. Problem pogłębia sucha karma dostępna przez całą dobę. Taki sposób karmienia nie uwzględnia faktu, że wiele kotów nie ma naturalnego mechanizmu kontroli ilości. Przejadają się, nie popijają niczym, a organizm jest przeciążony. To prowadzi nie tylko do odwodnienia, ale też do otyłości, zaburzeń metabolicznych i osłabienia odporności. Rozwiązanie musi być kompleksowe. Mokra karma przynajmniej raz, dwa razy dziennie, dostęp do świeżej wody w różnych miejscach domu, automatyczne poidła, kontrola ilości spożycia. Jeśli kot miał już problemy z nerkami lub pęcherzem, sucha karma bez nadzoru powinna być całkowicie zakazana, bo zjadł i poszedł może skończyć się cewnikiem i reanimacją. Koty nie potrafią się poskarżyć. Nie powiedzą, że coś boli, nie pokażą palcem, nie będą jęczeć jak człowiek. Ich strategia to ukrywać ból do samego końca, bo w naturze słaby to cel. Dlatego większość właścicieli nie zauważa sygnałów na czas. Wymioty od czasu do czasu, zmniejszony apetyt, lekki zapach z pyszczka, spadek aktywności, nowe miejsca do spania. Wszystko to tłumaczymy charakterem, wiekiem, pogodą albo to nic takiego. A to błąd, bo te drobnostki często okazują się pierwszymi objawami poważnych chorób.
Jeśli przegapisz moment, możesz stracić czas, którego już się nie odzyska. Koci organizm długo nie daje znaków. A jeśli już coś widzisz, to znaczy, że proces trwa nie od dziś. Regularne wymioty, nawet po jedzeniu, nagła zmiana zachowania, spadek wagi, zmiany w chodzie, nadmierne picie lub suche dziąsła to nie detale. To symptomy chorób przewlekłych, od zapalenia żołądka i cukrzycy, po problemy z wątrobą, układem pokarmowym, nerkami czy nowotwory. Kot nie marudzi, kot daje sygnał, tylko robi to tak, jak potrafi, przez ciało i zachowanie. Najczęstszy błąd to czekać, aż samo przejdzie. I często do weterynarza trafia się wtedy, gdy zwierzę jest już w ciężkim stanie, odwodnione, z gorączką i wewnętrznymi zaburzeniami. W takich przypadkach leczenie to już nie profilaktyka. To walka o życie i nie zawsze wygrana. Dlatego podstawowa zasada każdego opiekuna powinna brzmieć: jeśli czujesz, że coś jest nie tak, to znaczy, że nie jest. Lepiej sprawdzić za wcześnie niż za późno, bo kot ma tylko jedną szansę, a odpowiedzialność jest po naszej stronie. To, co ratuje człowieka przed bólem, gorączką czy stanem zapalnym, dla kota może być śmiertelną trucizną. Paracetamol, ibuprofen, aspiryna, analgin i wiele innych znanych leków wydaje się nieszkodliwych. Leżą w apteczce, w torebce, czasem przypadkiem spadną na podłogę albo zostają na szafce. I nawet jeśli kot nie połknie całej tabletki, tylko ją poliże lub powącha kapsułkę, może dojść do ostrego zatrucia z uszkodzeniem wątroby, nerek, mózgu i układu krwiotwórczego. Koci organizm działa inaczej niż ludzki. Nie potrafi rozkładać niektórych związków chemicznych, a te, które są dla nas nieszkodliwe, u kota gromadzą się we krwi, niszcząc komórki. Szczególnie groźny jest paracetamol, acetaminofen. Nawet połowa tabletki może wywołać kryzys hemolityczny. Krew przestaje przenosić tlen. Prowadzi to do duszności, sinienia błon śluzowych, drgawek i śmierci w ciągu kilku godzin. Objawy początkowe bywają bardzo subtelne. Ospałość, szybki oddech, brak apetytu. A gdy już widać, że coś jest nie tak, zatrucie jest w fazie ostrej. W takich przypadkach tylko natychmiastowa pomoc weterynaryjna może uratować kota. I nawet wtedy rokowania są niepewne. Właściciele popełniają jeszcze jeden poważny błąd. Próbują leczyć kota ludzkimi lekami przeciwbólowymi na gorączkę lub niestrawność, żeby mu ulżyć. To absolutnie zabronione. Leki dla ludzi i kotów to dwa różne światy. To, co jest bezpieczne dla człowieka, może być dla kota natychmiastową trucizną. Nawet leki weterynaryjne dla psów i kotów różnią się dawkowaniem i metabolizmem.
A co dopiero ludzkie farmaceutyki. Dlatego ważna zasada: nigdy nie zostawiaj leków w zasięgu kota. Ani na stole, ani w kieszeniach, ani w otwartej kosmetyczce czy apteczce. Każda przypadkowo upuszczona tabletka to potencjalna tragedia. I absolutnie nigdy nie podawaj kotu niczego na własną rękę, nawet jeśli wydaje się, że to mu pomoże. Ma ciało, które mówi, ale nie ma głosu. I jeśli chcemy go chronić, musimy myśleć za niego. Jeśli choć jeden z tych punktów cię zaskoczył, to już powód, by zmienić coś w codziennych nawykach. Zrób to dziś. A żeby nie przegapić innych ważnych tematów o zdrowiu i zachowaniu kotów, zasubskrybuj kanał. Tu mówimy nie o mitach, ale o faktach, które naprawdę pomagają przedłużyć życie twojego pupila. I koniecznie napisz w komentarzu, z jakimi błędami spotkałeś się osobiście. Może twoje doświadczenie uratuje czyjegoś kota.